W samym sercu średniowiecznego Żnina na ulicy Wodnej od wieków rozbrzmiewa niezwykły szept. Tu, gdzie stał klasztor dominikanów, woda gasiła pragnienie każdego, biednego, bogatego, a nawet największego grzesznika. Opowiadają, że pewnej nocy złodziej próbował ukraść kościelne skarby. Został schwytany, a kara była surowa i bezlitosna. Trzy dni bez jedzenia i bez kropli wody. Skazaniec konał z pragnienia, a strażnicy milczeli, patrząc, jak jego siły gasną. Tylko jedna kobieta odważyła się złamać zakaz. Podała mu kubek wody, ratując jego życie. Od tamtej chwili ludzie wierzą, że ta woda nigdy nie ucichnie, że jej nieustanny plusk przypomina o miłosierdziu, ale i o winie. I właśnie dlatego do dziś na ulicy Wodnej w Żninie słychać ten niezwykły dźwięk, jakby sama woda chciała opowiedzieć swoją tajemnicę. Lubisz takie opowieści pełne tajemnic? Subskrybuj kanał, bo jeszcze wiele historii czeka, aby je odkryć.